Sylwia Grzeszczak nie odebrała prestiżowej nagrody. Znienacka wyjawiła powód nieobecności. Sylwia Grzeszczak cieszy się tak wielką popularnością, że w jej kolekcji nie brakuje naprawdę prestiżowych statuetek. Dopiero co została nagrodzona przez platformę YouTube. Niestety, nie odebrała jej. W tym czasie była zajęta zupełnie innymi sprawami. Już zabrała głos i wszystko wyjawiła. Sylwia Grzeszczak wyróżniona prestiżową nagrodą. Dlatego jej nie odebrała. Singiel Och i Ach, którego zapewne nie zabraknie na nowym krążku Sylwii Grzeszczak, zachwycił w rozgłośniach radiowych i serwisach streamingowych, także w serwisie YouTube. Piosenka cieszyła się tam tak wielką popularnością, że stała się najczęściej słuchanym przez Polaków utworem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, sto sześćdziesiąt pięć milionów odtworzeń. Z tego powodu została wyróżniona w ramach YouTube Music Awards. Co ciekawe, piosenkarka dostała nagrodę, ale jej nie odebrała. Przynajmniej nie osobiście. Sylwia już przerwała milczenie w sprawie swojej nieobecności i w ramach wyjaśnienia udostępniła zdjęcia od profesjonalnego fotografa, kilka zdjęć z planu do najnowszego teledysku. To powód, dla którego nie mogłam odebrać wczoraj nagrody od YouTube za Top Utwór dwa tysiące dwudziesty czwarty. To pierwsze takie nagrody w Polsce. Napisała, dając ludziom do zrozumienia, że prace nad nowymi materiałami trwają na całego. Sylwia Grzeszczak podziękowała za wyróżnienie. Na liście nawet Liber. Oczywiście Sylwia nie zapomniała, by na miejsce wysłać swojego przedstawiciela, który nagrodę odebrał i przekazał w jej ręce. Za wyróżnienie serdecznie podziękowała. To już oficjalne, Warner Music Poland odebrał nagrodę za moją piosenkę jako Top Song dwa tysiące dwudziesty czwarty od YouTube. To naprawdę wyjątkowe wyróżnienie, szczególnie od tak globalnej platformy, jak YouTube. Chcę wam powiedzieć jedno wielkie dziękuję, za każdy odsłuch, każdy komentarz, każde udostępnienie. Bez was to nie byłoby możliwe. Napisała. To nasz wspólny sukces i dziś świętujemy go razem. Skomponowaliśmy grubego bangera. Dodała, by następnie wśród osób, którym jest wdzięczna, wymienić byłego męża, Marcina Libera.
Sylwia Grzeszczak ma nowego partnera. To znana osobistość. Jeśli ktokolwiek w tej sytuacji mógłby sądzić, że między Sylwią a byłym partnerem coś jeszcze może zaistnieć, to nic bardziej mylnego. Dawni zakochani stale powtarzają, że choć ich drogi zawodowe się rozeszły, to muzycznie nadal są ze sobą blisko związani. Ponadto Sylwia Grzeszczak znów jest zakochana. Piosenkarka od pewnego czasu spotyka się z biznesmenem Maciejem Buzałą, który jest znany w show biznesie. Mężczyzna był już w związkach z Blanką Lipińską i Anną Karwan.